Przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła tę uchwałę. A teraz szósty punkt porządku obrad. Jest nim projekt uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Bohaterów Stalingradu i Alei Wojska Polskiego. Jest to druk numer pięćset dwadzieścia cztery. I tym razem projekt ten referowała będzie pani dyrektor Iwona Wojtecka. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, przedstawiona zmiana planu dotyczy obszaru objętego ustaleniami planu obszaru śródmiejskiego. Na tej planszy widzicie Państwo sytuację. Jest to obszar ograniczony Aleją Wojska Polskiego, ulicą Bohaterów Stalingradu, obszar częściowo zadrzewiony. Kolejna plansza pokazuje nam obszar obowiązującego planu zagospodarowania i niewielki fragment, który dotyczy zmiany planu. Na tym obszarze pokażmy dalej. Zmieniamy ustalenia, zachowując w całości przeznaczenia terenu według obowiązującego planu zagospodarowania. Dla terenu U zmieniamy warunki zabudowy, pozostawiając przeznaczenie usługowe, w szczególności usług gastronomii. Zachowujemy wysokość budynków jednej kondygnacji, zmieniamy tylko nieprzekraczalne linie zabudowy i warunki dostosowujemy do istniejących przepisów prawa. W, dla zabudowy wyłączamy obiekty, które mogą być przedsięwzięciami zaliczanymi do mogących znacząco oddziaływać na środowisko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Szanowni Państwo, ten projekt planu również uzyskał jednoznaczną opinię pozytywną Komisji Gospodarki Miejskiej. Zakres zmian tutaj jest jeszcze mniejszy niż w poprzedniej zmianie planu. Dotyczy właściwie tylko parametrów zabudowy. Z niewielką różnicą też jest ograniczenie terenu Z P na rzecz drogi, ale to wynika z granic opracowania planu. Także opinia jednogłośnie pozytywna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłoszeń. Zamykam dyskusję. Możemy przystąpić zatem do głosowania. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Bohaterów Stalingradu i Alei Wojska Polskiego? Proszę podnieść... Przepraszam, przepraszam. Aż tak dobrze to nie będzie. Czeka nas najpierw seria głosowań załączników. Oczywiście. Tak? Bardzo proszę o przygotowanie. Tak? No, że obsługa techniczna jest tutaj sprawna. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem załącznika numer cztery do tego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.
Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła ten załącznik. Przed nami głosowanie trzeciego załącznika. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem załącznika numer trzy do, tej, do tego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że i tym razem Rada jednomyślnie y, y, zgodziła się na przyjęcie tego załącznika i przed nami głosowanie nad załącznikiem numer dwa. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem załącznika numer dwa do tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że i tym razem, tym razem Rada przyjęła załącznik jednomyślnie. Będziemy głosowali teraz e, całą uchwałę wraz z przyjętymi załącznikami. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Bohaterów Stalingradu i Alei Wojska Polskiego? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że i tym razem Rada jednomyślnie przyjęła, przyjęła uchwałę. Przed nami kolejne głosowanie. Zaraz po odbytej dyskusji, a będzie nią dyskusja w siódmym punkcie związanym z projektem uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Buczka. I tym razem projekt zreferuje pani dyrektor Miejskiej Pracowni Urbanistycznej, pani Iwona Wojtecka. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ten plan również dotyczy obszaru śródmiejskiego. Na pierwszej planszy widzimy obszar zmiany planu, to jest rejon ulicy Buczka i Ceglanej, w tej chwili niezabudowana działka otoczona zabudową mieszkaniową wielorodzinną na zapleczu i wzdłuż ulicy Buczka. Kolejna plansza pokazuje Państwu obszar zmiany planu. Mamy dalej plan Śródmieścia. Zmieniamy w obszarze, który wcześniej widzieliśmy na orientacji, w obszarze, gdzie przeznaczeniem dotychczasowym jest zabudowa mieszkaniowa wielorodzinna lub usługowa. Dalej pokażmy Państwu zmianę planu zagospodarowania. Nie zmieniamy przeznaczenia, jednak zostaje to przeznaczenie uściślone. Jest możliwość zabudowy mieszkaniowej wielorodzinnej lub mieszkaniowej wielorodzinnej i usługowej. Plan zagospodarowania zmienia linię zabudowy. W części jest obowiązująca w pierzei ulicy Buczka, w tym obszarze, gdzie działka jest w, Skierowana w ulicę, w kierunku ulicy Ceglanej, jest nieprzekraczalną linią zabudowy, ograniczona od strony istniejącej zabudowy na zapleczu. Plan ustala możliwość lokalizowania zespołu o wysokości dostosowanej do budynku numer pięćdziesiąt sześć przy ulicy Buczka oraz obniżeniem zabudowy w, w stronę istniejącego budynku. Plan również ustalił zasady zgodnie z obowiązującymi w tym zakresie przepisami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Szanowni Państwo, na komisji rozważaliśmy kwestie związane z kształtowaniem zabudowy w tym rejonie. Pewien niepokój wzbudza kwestia zbliżenia zabudowy do istniejącego budynku mieszkalnego wielorodzinnego, więc mam nadzieję, że ten inwestor będzie to też brać pod uwagę. Niemniej podczas głosowania komisja zaopiniowała projekt jednogłośnie pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Pan przewodniczący Paweł Jarczyk.
Ja tylko chciałem zapytać, czy teren ten zmieniony pod zabudowę wielorodzinną będziemy zagospodarować jako gmina, czy będzie on też wystawiony na sprzedaż? Mamy jakieś plany z tym związane?
To już jest prywatny teren dewelopera.
To już jest prywatny teren. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej zgłoszeń. Zamykam dyskusję. Możemy przystąpić do głosowania. Jak w poprzednich punktach, tak i teraz zaczynamy od załącznika numer cztery. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem załącznika numer cztery do tego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła ten załącznik. Przed nami głosowanie załącznika numer trzy. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tego załącznika? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. I tym razem Rada jednomyślnie przyjęła załącznik. Przed nami ostatnie głosowanie załączników do tego punktu. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem załącznika numer dwa do tego projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła także i ten załącznik. A teraz y, głosowanie całej uchwały. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego miasta Piły w rejonie ulicy Buczka? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła tę uchwałę. A teraz ósmy punkt porządku obrad. Jest nim projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w trybie bezprzetargowym części nieruchomości stanowiącej własność gminy Piła, położonej w Pile przy ulicy Towarowej. Jest to druk numer pięćset trzydzieści jeden. W imieniu prezydenta projekt ten referowała będzie dyrektor Wydziału Gospodarki Nieruchomościami pani Julita Mudyna. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały, w którym Rada Miasta Piły wyraża zgodę na wynajęcie w trybie bezprzetargowym na okres do dziewięciu lat nieruchomości położonej w Pile przy ulicy Towarowej, jak widać na załączonej mapie. Część nieruchomości o powierzchni stu ośmiu metrów kwadratowych, na której zlokalizowany jest pawilon handlowy. Pierwsza umowa najmu została podpisana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Ten projekt uchwały jest dokumentem, na podstawie którego zostanie przygotowana kolejna umowa najmu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Szanowni Państwo, projekt uchwały stanowi o wynajęciu w trybie bezprzetargowym na okres do dziewięciu lat tej nieruchomości dotychczasowemu najemcy, więc komisja wzięła pod uwagę tą sytuację i zaopiniowała projekt jednogłośnie pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłoszeń. Zamykam dyskusję. Możemy przystąpić do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w trybie bezprzetargowym części nieruchomości stanowiącej własność gminy Piła położonej w Pile przy ulicy Towarowej? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednomyślnie przyjęła tę uchwałę. Przed nami dziewiąty punkt porządku obrad. Jest nim projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wynajęcie w trybie bezprzetargowym części nieruchomości stanowiącej własność gminy Piła położonej w Pile przy ulicy Konopnickiej, druk numer pięćset trzydzieści dwa. I tym razem projekt ten będzie referowała pani dyrektor Julita Mudyna. Bardzo proszę.
Dziękuję. W tym projekcie uchwały również Rada Miasta Piły wyraża zgody na wynajęcie w trybie bezprzetargowym nieruchomości na okres do dziewięciu lat. Tym razem położona jest przy ulicy Konopnickiej. Jest to część o powierzchni osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Tak jak w pierwszym przypadku zabudowana pawilonem handlowym wykorzystywanym na cele gastronomiczne. Umowa również była pierwsza zawarta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Jest to kolejna propozycja zawarcia kolejnej umowy najmu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię Komisji Gospodarki Miejskiej. Pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Szanowni Państwo, sytuacja tego projektu uchwały jest analogiczna jak poprzedniej. Też jest to wynajem w trybie przetargowym na okres dziewięciu lat dotychczasowemu najemcy. Komisja zaopiniowała projekt jednogłośnie pozytywnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłoszeń. Zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody wynajęcia, na wynajęcie w trybie bezprzetargowym części nieruchomości stanowiącej własność gminy Piła, położonej w Pile przy ulicy Konopnickiej? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada przyjęła projekt jednomyślnie. Teraz dziesiąty punkt porządku obrad. Jest nim projekt uchwały zmieniającej uchwałę numer siedemnaście przez dwieście trzydzieści trzy przez dwanaście Rady Miasta Piły z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwunastego roku w sprawie lokalnego programu wspierania edukacji uzdolnionych uczniów szkół podstawowych i gimnazjów, dla których organem prowadzącym jest gmina Piła. Jest to druk numer pięćset dwadzieścia trzy i druk numer pięćset dwadzieścia osiem. Bardzo proszę, ten punkt w imieniu projektodawcy prezydenta miasta Piły będzie referował dyrektor Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu pan Sebastian Dzikowski. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, projekt tej uchwały, najkrócej rzecz ujmując, można powiedzieć, że rozszerza katalog osób ubiegających się o nagrodę prezydenta dla, dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów, rozszerza o uczniów szkół niepublicznych działających na terenie Piły oraz rozszerza o uczniów, którzy uzyskali sukcesy w sporcie. Podpowiem tylko jeszcze, Państwo macie druk dotyczący tej sprawy, że ta uchwała, ten projekt był pozytywnie oceniony przez Gminną Radę Działalności Pożytku Publicznego Miasta Piły. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię Komisji Spraw Społecznych. Pan przewodniczący Włodzimierz Bystrzycki.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, projekt uchwały Zmieniający uchwałę z dwudziestego ósmego lutego ubiegłego roku w sprawie lokalnego programu wspierania edukacji uzdolnionych uczniów szkół podstawowych gimnazjów, dla których organem jest gmina Piła. Po dokładnym omówieniu, przeanalizowaniu, pan dyrektor Sebastian Dzikowski przedstawił treść i tego projektu uchwały zmian i yy, treść op- opinii podpisanej przez przewodniczącego Ryszarda Pyziaka. Komisja przyjęła ten projekt uchwały jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłoszeń. Zamykam dyskusję. Możemy przystąpić do głosowania. A zatem kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały zmieniającej uchwałę numer siedemnaście przez dwieście trzydzieści trzy przez dwanaście Rady Miasta Piły z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwunastego roku w sprawie lokalnego programu wspierania edukacji uzdolnionych uczniów szkół podstawowych i gimnazjów, dla których organem prowadzącym jest gmina Piła. Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada przyjęła projekt jednomyślnie.